Czy wiesz, jaka jest najlepsza antykoncepcja na świecie? I wiecie co, zgłębiłem troszeczkę temat dzietności w Polsce. Myślę, że sprawa identycznie wygląda na całym świecie. Porównałem trochę statystyk i z pełną świadomością mogę stwierdzić, że najlepszą antykoncepcją XXI wieku jest statut materialny. Tak jest. Przypływ gotówki, dobra pozycja zawodowa, to wszystko stwarza, że dzieci są nam niepotrzebne. Nie szukamy żadnej alternatywy do tego, by te dzieci mieć, posiadać. I takie osoby z całą pewnością można by było nazwać ignorantami, ignorantami przyszłości planety, ignorantami tego, co się za niedługo w Polsce będzie działo. System emerytalny, który już tak naprawdę jest na skraju bankructwa. To wszystko starzejące się społeczeństwo spowoduje, że znajdziemy się naprawdę w ciężkiej sytuacji, o którym teraz tak naprawdę mało kto myśli. Natomiast każdy myśli o tym, by wyjechać kilka razy na wakacje, każdy myśli, by kupić sobie jakąś szmatę, która jest reklamowana w Instagramie za kilka tysięcy, tylko dlatego, że ma jakiś modny logotyp znanej i cenionej firmy. I ta ilość bodźców, za którymi tak naprawdę ganiamy przez pół swojego życia, a mówię tutaj o ekskluzywnym osiedlu mieszkaniowym, o fajnych wakacjach, najlepiej 4 razy do roku, fajnym samochodzie, wyjściu na fitness, na siłownię, bo no przecież jak zobaczymy coś na TikToku, coś, co staje się modne, no to my też musimy to zacząć robić i poświęcać temu czas. Więc w pewnym sensie rozumiem dzisiejsze społeczeństwo, które dochodzi do wniosku, że najlepiej to jedno dziecko i skupiamy się na tym, co nas otacza, skupiamy się na pozyskiwaniu tych wszystkich pozytywnych bodźców, pozyskiwaniu tych przyjemności, które możemy doświadczać podczas tego pięknego życia. I ostatnio rozmawiałem z pewną młodą dziewczyną, która nagrywa TikToki i jej marzeniem, największym marzeniem jest, żeby dostać jakąś współpracę reklamową ze znaną firmą kosmetyczną. Rozumiecie, 24-letnia dziewczyna spędza około 5 godzin dziennie na tworzeniu kontentu, na marnowaniu swojego najlepszego życia na to, by rozwijać się i bardzo szybko zdobyć doświadczenie zawodowe, bo w głowie ma tylko to, by dostać współpracę reklamową. I serdecznie życzę jej tego, by jej się to udało, ale takich osób jest tysiące, setki tysięcy, a to, że ktoś dostanie współpracę, to jest naprawdę minimalny odsetek tych wszystkich osób, które angażują się w mediach społecznościowych. No ale i za bardzo dużą ilość bodźców, które są nam przekazywane, odpowiedzialne są znani ludzie, chociażby taka pani Anna Lewandowska. No i teraz, jeśli ogląda mnie jakaś dziewczyna, odpowiedzcie, czy nie chcielibyście mieć takiej sylwetki, takiej pupy, takiego brzucha jak pani Ania? No oczywiście, że tak i nie ma w tym złego, by dbać o własne zdrowie, by prowadzić zdrowy tryb życia, tylko zwróćcie na uwagę, że wy, poświęcając kilka lat swojego życia na to, by wyglądać tak jak jedna i druga, w tym czasie Ania urodziła dwójkę dzieci. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ma pieniądze. Jej mąż zarabia ogrom pieniędzy i ona może się skupić na tym, by wychować dzieci, a w międzyczasie, nie skupiając się na swojej karierze zawodowej, prowadzić dla Was filmy pouczające.